Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest The Legend of Zelda Link's Awakening. I wchodzimy do kolejnej świątyni. Jestem ciekaw, co nas tutaj czeka. I na razie nie wygląda to jakoś super zachęcająco, szczególnie że ta strzała spadła na pochodnie i nie mogę jej zebrać. O. Niezbyt miły, duży pan. No, ja tak z nim walczyć nie będę. Tak też nie. No, halo, jak ja mam go? Jak ja mam go pokonać? Nie no, jestem pewien, że sowa nas skierowała tutaj. Mówiła na południe, więc jestem na południu. A jedyne co widzę to wielki potwór, którego nie wiem jak pokonać i tyle. Nie mogę go uderzać w plecy. Nie mogę go jakoś tutaj specjalnie krzywdzić i ranić. Jest w ogóle stąd jakaś ucieczka czy coś? Nie licząc tego, że on może mnie zabić, bo w sumie do tego mi się nie śpieszy. Dobra, ja spróbuję w takim razie wczytać save'a. Powinien być autosave przy wejściu właśnie. Wróćmy może, rozejrzę się jeszcze tutaj przed tym. Mi coś daje? Nie. Wy też nie jesteście jakoś wybitnie. To znaczy bijecie mnie, ale nie jesteście agresywni. Dobra, to teraz ja się będę zastanawiał, o co tu chodzi.
Czy jest gdzieś jakaś podpowiedź? No tu jest ta sowa, która mi mówiła całe nic. Tu jest jaskinia i tu jest jaskinia, która potrzebuje klucza, żeby coś tu otworzyć. Dobra, myślę, że spróbuję najpierw się chyba dostać tutaj. Bo naprawdę nie mam bladego pojęcia, jak ja mógłbym tego jegomościa tam dezaktywować bezpiecznie. Będę się teraz tak zastanawiał, ale no nic mi do głowy nie przychodzi. Co, tutaj nie ma żadnego przejścia? Nie, tutaj są schodki. Dzień dobry. Skrzynka. Rupie. Muszelka. No, trochę lepiej niż rupie. Ale nadal mi to w żaden sposób nie podpowiada, jak ja mam tego kolesia pokonać. Tutaj mogę się dostać w dal trochę. Zaraz zobaczymy, co tam jest w takim razie. I mamy wyjście w tym miejscu. No dobra, to mi niewiele pomaga. Ja chcę w takim razie zadzwonić do Uliri. Może on nam podpowie, jak walczyć z golemem. On podpowiedział nam, gdzie szukać świątyni. Jestem ciekaw, czy właśnie powie nam w takim wypadku coś jeszcze. No niestety podpowiedź tego zacnego jegomościa okazała się być taka sama, jak była ostatnio, czyli w tym momencie niewiele mi ona da. Face Shrine. No to musi być to. Dobra, spróbujmy się dostać tutaj. Być może będzie coś w tej jaskini, być może nic nie będzie. Jeżeli coś będzie, to fajnie, jeżeli nie, to nie wiem. Dobra, i tutaj jest jaskinia, do której mógłbym spróbować się dostać i w sumie może mi się nawet to udać.
I tutaj jest jaskinia, do której mogę się nawet dostać bez żadnego problemu. Także spróbuję tu wejść. Nie, dobra, tu jest wielka wróżka, przecież u niej byłem. Więc w takim razie chcę zobaczyć, co jest tam. Tutaj jest wodospad, końcowa trasa tego zjazdu tratwą. Koniec trasy, nie końcowa trasa. I tutaj mam... Mogę się do tych przyciągać, fajnie. Część serca. No. Dobrze wiedzieć, że do tych w ogóle się mogę przyciągać, bo to mi zaoszczędzi... Mogę teraz zebrać parę tych części serca, które to wcześniej było. I to mi też zaoszczędzi trochę czasu przy tych różnych zagadkach. No dobra, sprawdźmy. Rapid Raid. Dobra, ja mu zapłacę i spróbuję przepłynąć tą trasą w dół, może tam coś znajdę. A jak nie, to przynajmniej spróbuję zdobyć część serca, która gdzieś tutaj była. Tutaj jest sowa. I widzę, że złą drogę obrałem. Nie, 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 nie. Okej, tutaj mogę się jakoś względnie dostać? Nie. Część serca jest tutaj nade mną, więc jak mówię, obrałem złą drogę. Tutaj też się nie mogę dostać, a on czeka. Nie, nie chcę drugiego zjazdu. Czyli tu jest, nie mogę się dostać do niego. Ta tratwa mi tu też zbyt wiele nie daje. Chyba bardziej efektywne jest zwykłe pływanie. O, to się wleczę. Dobra. Czyli muszę jakoś wykminić, jak rozwalić tego wielgachnego potwora. Tu mam tą podpowiedź, teoretycznie mógłbym spróbować się dostać tędy i tędy. W sumie to nie jest taki głupi pomysł, czyli jeszcze stówkę zmarnuję na to, żeby tam dopłynąć. Ponownie rajd, bo chcę tak powoli, w miarę bezpiecznie tam podopływać w te wszystkie miejsca.
Zastanawiam się, co by było, jakbym tak po prostu do tej wody wskoczył. Pewnie trudniej byłoby mi dopłynąć potem do tego wszystkiego, ale z drugiej strony chyba nie mógłbym mi nic zabronić. Źle wskoczyłem, źle wskoczyłem, źle wskoczyłem. Dobra. Części serca na pewno już nie zdobędę, ale mogę spróbować zdobyć odpowiedź. Jesteś daleko od jakiegokolwiek sekretu. Wow. I 20 rupii. Czy ja na to mogę wskoczyć? Nie. Okej. Obstawiam, że tam jest muszelka, jeżeli to tak stoi sobie bezpiecznie na odległości od wszystkiego. Tutaj widzę, nie dopłynę. Tutaj też tak średnio. Tutaj jest zejście i nie wiem, gdzie jest druga strona tego zejścia, w sensie wyjście. Znaczy, tu jest wyjście. Zastanawiam się, gdzie jest wejście. Polska język, trudny język. No niestety, to mi tutaj nic nie... To mi nic nie pomogło. Czy ja mogę z tego zeskoczyć? Proszę. Nie, okej. Zastanawiam się w takim razie, jak ja mam pokonać tamtego strażnika. Bombami próbowałem, nic nie dały. Czymś tam jeszcze próbowałem. W zasadzie każdym przedmiotem, który przy sobie mam, próbowałem. Nic to nie dało. Wy tutaj nie odkrywacie żadnych sekretów. Okej. Stawiam, że w ten sam sposób, w którym można pokonać jego, można pokonać tych tutaj. Może mi się tylko wydawać. W ogóle nie jest podpisane jako coś. I dostaję strzały.
Dobra, ja sobie tu zapiszę i popróbuję różne możliwości. Bo jeżeli dostaję strzały, mam takie przeczucie, że chodzi o to, żeby mu jednak strzelić w ten łeb. Tylko z jakiegoś powodu u mnie to nie działało. No właśnie. No, halo. No i tutaj też nic mi to nie daje. Nie mam pojęcia w takim razie, jak ja mam tu z nim walczyć. Może chodzi o ugaszenie tych pochodni tutaj? Albo jakieś wykorzystanie ich? Sprawdźmy to nie. Bomba nic nie daje. No jedyne, co mi przychodzi do głowy, to te strzały, ze względu na to, że one tam są na dole w pomieszczeniu. Ale nie, spróbuję wczytać i przyjrzeć się temu pierwszemu pomieszczeniu. Może coś znajdę, co mnie natchnie jakoś bardziej do tego. Może nie. No, widzę, że to zawsze daje strzały, jeden i drugi, czyli te strzały są konieczne w jakiś sposób. Nie widzę, żeby się podpalały, więc to chyba nie to. Tym w powietrzu nie mogę korzystać. <laughs> Mam poczucie, że za to tych mogę strzałami spróbować. Dokładnie. Tych mogę strzałami.
Nie no, jest to wyraźna sugestia, że muszę go jakoś tymi strzałami pokonać, tylko nie mam pomysłu jak. Najbardziej oczywistym dla mnie byłoby strzelanie w ten klejnot na jego czole, ale gdy próbuję to zrobić, to on się po prostu chroni tarczą. O! Jakimś sposobem mu zadałem te obrażenia. Nie wiem jak, ale zdecydowanie... O! Zadałem mu obrażenie po raz drugi. Ja chcę szybko moją... Chciałem powiedzieć jaskółkę, za dużo Wiedźmina. Moją wróżkę chcę i chcę z powrotem moje strzały, których nie mam. <laughs> No to się załatwiłem. Wiem, jak z nim walczyć za to. I... Dobra, bez strzału nie da rady, więc wczytuję save'a i upewnię się, że mam 30 strzał przy sobie. Mam. I teraz, jeżeli dobrze zrozumiałem, chodzi o to, żebym mu celował w wystającą rękę? Jakoś tak pod skosem. Leć. Nie. Ale ja chcę skakać. To też nie to. Nie. Nie. Może ja mam w tarczę celować? Bo w sumie to tarcza mu pękła, więc to mogło być to.
Teraz nie zadałem mu żadnych obrażeń przez ten cały czas. Dobra, spróbuję wczytać sobie, bo znowu mi się strzały kończą. Nawet jak mu tą tarczę rozwalę jakimś cudem teraz, to nic z tego nie zrobię dalej, bo nie mam strzał. I będę tak kombinował, aż się uda, bo nie wiem, jakie mu te obrażenia zadałem. Nie rozumiem tego. No halo. Okej, teraz mu zadałem obrażenia w plecy strzałą. A teraz nie. 15 strzał, ja nadal nie wiem... No nie ogarniam, jak z nim tu mam walczyć. Dobra, tarcza mu pękła. Halo, Link, możesz przestać strzelać do ściany? Czyli chodziło o to, żeby jakoś ominąć tą tarczę, a potem, żeby rozwalić mu czaszkę i tyle. Face key. Okej. Co tutaj może być? Bo widzę, że można to chyba podpalić. Okej, dowiedzieliśmy się czegoś dziwnego o wyspie w tym momencie. Dowiedzieliśmy się, że jest ona iluzją. Jeżeli obudzimy rybę wiatrów, czy tam latającego wieloryba, czy jakkolwiek to przetłumaczyć, to w zasadzie cała wyspa zniknie. To jest dziwne.
No ale dobra, starczy na dzisiaj. Dla mnie w szczególności, bo mam dość po tej walce z tym dziwnym mini-bossem. Tak czy siak dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo. Na razie.